Kolejne dwa tomy serii komiksowej Przygody Tintina autorstwa Hergé. Dzisiaj przyjrzymy się albumowi 9 i 10. Tom 9 nosi tytuł Krab o złotych szczypcach i został wydany w latach 1940-41 w wersji czarno-białej, a następnie w 1943 w pokolorowanej. W odcinku tym Tintin zostaje przez detektywów Thompsona i Thompsona wprowadzony w sprawę zagadkowej śmierci pewnego marynarza. W ten sposób dociera do statku o nazwie Karabudian, który jak się okazuje przewozi opium w puszkach z krabem. Statkiem kieruje wiecznie zapijaczony i nieświadomy niczego kapitan Haddock, po polsku tłumaczony na kapitan Baryłka. Razem z Tintinem obaj lądują na środku pustyni, a potem w Maroku docierają do człowieka, który kieruje całą organizacją szmuglującą narkotyki. Był to pierwszy album wydany przez Hergé po zajęciu Belgii przez hitlerowców. Z tego powodu autor nie mógł dłużej poruszać w swych komiksach drażliwych kwestii politycznych. Postanowił więc przenieść akcję w egzotyczne miejsce i powtórzyć niezobowiązujący schemat, który wypróbowywał już wcześniej wielokrotnie, począwszy od cygar faraona. Komiks dzieje się niejako poza czasem i napisany jest tak, by nikogo nie urazić, ani Arabów, ani Japończyków, o Niemcach nie wspominając. Mamy tu za to duże nagromadzenie sytuacji satyrycznych, wiele scen z Thompsonem i Thompsonem, którzy ciągle powtarzają się i przewracają na przysłowiowej skórce od banana. Ale mimo tego wszystkiego miałem wrażenie, że komiksowi brak naiwnej atmosfery zabawy, którą widzieliśmy we wcześniejszych odcinkach serii. Hergé próbuje nas zabawiać, ale szczerze mówiąc bawimy się średnio, może dlatego, że jemu samemu wcale nie jest do śmiechu. Przejawem tego, że wkraczamy pomału w świat problemów ludzi dorosłych, jest zaskakująca postać kapitana Haddocka, który stał się z czasem regularnym bohaterem serii. Haddock to notoryczny i nieuleczalny pijak, który stale obiecuje, że przestanie pić, by za chwilę złamać dane mu słowo. Mamy wrażenie, że to w zasadzie fajny i przyzwoity człowiek, ale z powodu swego nałogu kompletnie nie można na nim polegać. Większość katastrof, która przydarza się w tym tomie Tintinowi, spowodowana jest przez Haddocka i Tintin wydaje się zmuszony mu te katastrofy cały czas wybaczać. Do Haddocka nie można mieć bowiem pretensji. Jest to człowiek w pewnym sensie chory, a jego choroba jest całkowicie nieuleczalna. Powoduje, że jest na przemian tchórzem i bohaterem, osobą niezwykłej łagodności, a za chwilę brutalem, nie liczącym się z nikim i niczym.
Postać Haddocka wyraźnie dominuje nad całą tą opowieścią, która bez niego byłaby dość nieciekawa i bardzo wtórna. Prawie wszystko poza nim już w serii widzieliśmy, często nie raz. Tintin jest jak zwykle odważny i chyba bardziej niż wcześniej skłonny do pomagania innym. Rzuca się w płonący wrak samolotu, by ratować ludzkie życie. Z gołymi rękami prowadzi pościg za uzbrojonymi napastnikami i rzecz jasna zawsze wychodzi cało z każdej opresji. Rysunkowo album prezentuje się dość standardowo. Postacie kreślone są bez specjalnych ambicji. Sceny dynamiczne sprawiają chwilami dość naiwne wrażenie. Jest to taki prosty slapstick. Dość staroświecki z dzisiejszego punktu widzenia, ale sympatyczny. Na prośbę wydawnictwa Casterman Hergé zwiększył ilość stron komiksu z 58 na 62, dodając do niego 4 całostronicowe rysunki wplecione w akcję. Tom 10 nosi tytuł Tajemnicza gwiazda i ukazał się w latach 1941-42 i był pierwszym w serii, który powstał od razu w kolorze. W odcinku tym Tintin zwraca uwagę na zbliżającą się do Ziemi gwiazdę, która okazuje się wielkim meteorytem, który zdaniem naukowców spowoduje koniec świata. Mylą się oni jednak w swych wyliczeniach o bagatelka 48 tysięcy kilometrów. Na Ziemię spada tylko jego kawałek i Tintin rusza z międzynarodową grupą naukowców na statku dowodzonym przez kapitana Haddocka do Arktyki, by go odnaleźć. Ekspedycję próbuje uprzedzić podstępny finansista Bullwinkle. Album zaczyna się bardzo interesująco, przede wszystkim dlatego, że Hergé wprowadza tu po raz pierwszy zupełnie inny rodzaj opowieści. Zamiast podróżowania po świecie i tropienia szajek przemytników, co widzieliśmy wcześniej, pojawiają się tu elementy fantastyczne. Autor zabawnie portretuje, nie po raz pierwszy, środowisko zdziwaczałych, oderwanych od rzeczywistości profesorów. Wizja końca świata też jest interesująca, a komiks poprzez swoją inność staje się niemożliwy dla nas do przewidzenia. Niestety, gdy zaczyna się sama wyprawa, akcja stopniowo traci początkową energię. Hergé co prawda piętrzy przed bohaterami rozmaite trudności, ale wydają się one raczej wyssane z palca, a to obłąkany fanatyk religijny pragnie wysadzić statek w powietrze, a to kontrolowany przez Bullwinkela sklep odmawia sprzedania im paliwa do okrętu. Powoli uświadamiamy sobie, że cała wyprawa, mająca jedynie na celu przywiezienie kawałka meteorytu, zwyczajnie nie jest specjalnie ciekawa. Co gorsza, Hergé w swojej pierwszej wycieczce w stronę science fiction popełnia tu najrozmaitsze błędy, świadczące o jego kompletnej nieznajomości tego, o czym pisze. Jego lecący w stronę Ziemi meteoryt wywołuje nie wiedzieć dlaczego falę upałów, a po rozbiciu się o wody Arktyki unosi się w powietrzu, przypominając bezludną wyspę. Chociaż jest metalowy, co jest powiedziane w pewnym momencie, wcale metalu nie przypomina.
Na koniec autor kompletnie traci kontakt z rzeczywistością, gdy na meteorycie wyrastają wybuchające grzyby i wszystko, rośliny i zwierzęta, ulega gwałtownemu powiększeniu. Są to rejony typowe dla opowiadań Juliusza Verne'a, ale bez dbałości tego ostatniego o naukową wiarygodność. Komiks był też oskarżany o antysemityzm. Główny złoczyńca ma wyraźne cechy semickie, jak duży nos, pali cygara i w oryginale nosił nazwisko Blumensteina. Po protestach Hergé zmienił je w 1954 roku na Bullwinkle, nie zdając sobie sprawy, że to jest również żydowskie nazwisko. Nie byłoby w tym może nic specjalnie strasznego, wiele ówczesnych utworów literackich posługiwało się antysemickimi stereotypami, gdyby nie to, że w tym samym czasie Niemcy wysyłali belgijskich Żydów do obozów zagłady. W istocie celem ataku Hergé nie byli sami Żydzi, ale Ameryka i utożsamiana z Żydami amerykańska finansjera. Autor dopiero z czasem zmienił USA na fikcyjne państwo Sao Rico, które widzimy w obecnych wydaniach. W sytuacji, gdy cała Europa znajdowała się pod kontrolą Niemców, a Stany Zjednoczone były ostatnią nadzieją wolnego świata, musi się to wydać w najlepszym razie kontrowersyjne. Rysunkowo komiks może się podobać, chociaż nie mamy tu do czynienia z żadną wizualną rewolucją. Hergé ładnie rysuje statki, obserwatorium astronomiczne i fantastyczne krajobrazy meteorytowej wyspy. Postacie są sprawnie rysowane, a autor uwielbia je efektownie przewracać w slapstickowy sposób. Nie otrzymujemy tu żadnych ilustracji wybitnych, ale kreska jest klarowna i przejrzysta. Dokładnie widzimy, co się dzieje. Twarze wyrażają wszystkie potrzebne emocje, a postacie są łatwo rozpoznawalne.